No cześć, cześć, witajcie. W dzisiejszym odcinku pobierzemy sobie najnowszą z najnowszych map na Minecraft kropka p l. Jest to część pierwsza, więc jeśli chcecie drugą, to zobaczymy, co będzie najnowsze. Postać ze snu. Lewy Gaming. Edward miewa w nocy ten sam koszmar. Nie, ja nie będę brać horroru, więc lotniskowiec podwodnym oraz podwodnym miasteczkiem. Uuu, pobieramy, słuchajcie. Pobieramy, tylko jaka to jest wersja? Oby nie było modyfikacji, bo e, jeden szesnaście trzy, dobrze. Myślę, że pobieramy. Okej, więc nie mogłem jakby włączyć Minecrafta pełnoekranowego, więc teraz pewnie uciąłem wam, albo po prostu nie widać tego. Pewnie wy już widzicie normalnie, ale ja będę mieć troszeczkę trudniej, ponieważ jak widzieliście nie mogłem, nie udało się, coś się popsuło i nie mogłem nagrywać trybu pełnoekranowego, ale jakoś jest, więc zobaczmy, co my tu mamy. Tutaj jest z taką nazwą. Tu są modele własnoręcznie, w sensie nie modele, tylko samoloty własnoręcznie budowane. Zobaczmy, co my tu mamy. Chyba fajną mapkę nam zrobili. Yy... Widać, że się postarał gościu, no zobaczcie. Tak, ale ja nie umiem skakać, więc... Tak jak już widzieliście, nie umiem skakać. Podobno to jest gdzieś podwodne miasteczko, tak więc... Zobaczmy to sobie od daleka. Z daleka. No jest coś podwodnego. No jest, bo to jest ogólnie taki model, że tak powiem. Tak więc co? Wbijamy. W ekwipunku chyba nic nie mam. Tak, no, no kto wizję trzy dostałem. Pyk, wbijamy. No i co my tu mamy? Już na początku widzę fajne rzeczy. Zobaczcie. Tu jest nawet wejście do domku, wow. Czemu ja mam skradanie? A bo to jest nadal woda, tak? Tak, to jest nadal woda, ale możemy się przespać, nie wiem. No tak, można się przespać i będziesz miał tlen. Fajne, fajne. Bardzo mi się to podoba. Co my tu jeszcze mamy? Chyba nic ciekawego, ale fajne to jest, bardzo mi się to podoba. Chyba na dole nic nie ma z tego, co widzę.
Tak, tutaj już będzie bedrock i... No to co, to wybijamy na górę, zobaczymy, co to jest w ogóle. To jest chyba dno tego, tego statku. Tak, tak, tutaj można też tlenu zaczerpnąć. Muszę powiedzieć, że mi się to podoba. Tak, tutaj mamy hu, hu, hu. Ładnie to wygląda w ogóle. Zapomniałem, że mogę latać, tak wiem. Fajnie to jest zrobione. To są jakieś bloczki. Ale wejdźmy sobie teraz tutaj na górę. Tutaj mamy te bąbelki. Bąbelki, jak widać. To trzeba jeszcze wbić do dołu. No, tak. Moja niezdarność kropka J P G. Dobra. No i mamy samolociki. Fajnie, fajnie, bardzo mi się to podoba. Jutro możemy pobrać kolejną mapę. Raczej horroru nie będę odpalać, bo ja to się boję horrorów, że tak powiem. Ale napiszcie w komentarzu, co sądzicie o tej mapce. Mi się bardzo podoba. Piecyki zrobione. Fajnie, fajnie. <laughs> Chmury. Chmury to może sobie wyłączę. Bo aż tak to się nie da temu zapobiec. Tutaj mamy otwarte. Muszę wbijać, bo moja niezdarność kropka J P G się odzywa. Tak więc co, słuchajcie, kończymy, no bo co tu mogę jeszcze pokazać? Tak, skin mi znowu nie działa, chociaż mam internet, nie wiem czemu. Muszę sobie... Tak, rozwalam wszystko wokół. Do zobaczenia i widzimy się jutro. Tak, jutro. Siema.
Stop!